Na powierzchni pozorny spokój. Opustoszały obiekty kopalni. Wycofano załogę ze wszystkich stanowisk. Wymagała tego troska o bezpieczeństwo górników. Na dole bohaterscy ofiarni ratownicy walczyli o istnienie kopalni, o to, by załoga mogła powrócić do pracy.
W tej chwili na, na, budują Rosjanie y, tamę gipsową i agregat, który po prostu będzie wtłaczał gazy do pola pożarowego, które zostaje otamowane.
Co to jest? Gdzie pan to wiezie?
Wiozę na poziom, poziom siedemset pięć, gdzie ratownicy radzieccy montują urządzenie do gaszenia pożaru.
A co to jest?
Odzież ochronna, bo tam woda dużo leje i tak, ciężkie warunki są, dlatego też tam, i tam jest silne przewietrzanie, marzną.
A są trudne warunki?